Cześć, nazywam się Sebastian Stoksik, trenuję z Dragonem od dwóch miesięcy. Moim celem była redukcja tkanki tłuszczowej, e, generalnie zarys całej, e, całej no, muskulatury. E, w bicepsie podrosło mi dwa centymetry, w obwodzie w barkach osiem centymetrów. E, generalnie waga się utrzymała, tłuszcz spaliłem, mięśni troszeczkę przybyło, także jestem zadowolony i jest ogólnie pozytywnie. E, Dragon robi treningi centralnie dla każdego, jeżeli chcesz zgubić zbędne kilogramy, zgubisz, jeżeli chcesz y, przybrać na masie mięśniowej spokojnie, albo tak jak ja, w rzeźbę uderzyć, to też wszystko jest do zrobienia, także świetny trener, polecam.
A co sądzisz o treningach takich typowych, yy, czy o ich yy, różnorodność?
O, Dragon to każdy trening inny robi. To jest właśnie zajebiste, że mm, bo mięśnie się przyzwyczajają do ćwiczeń, a co trening, każdy trening jest inny i dostosowany centralnie do potrzeb człowieka, do jego warunków, do tego, ile może wykrzesać z siebie i tak dalej, także naprawdę jest konkretnie, jestem bardzo zadowolony.
Dzięki.
<laughs> Spoko, dzięki.